Dzisiejszej gonitwy na dystansie tysiąc osiemset metrów. Herkules zajął miejsce w maszynie startowej. Sędzia starter już zapalił światełko i ruszyły. Ale piękny, ładny, równy start. Walka o prowadzenie. Tam na czoło chyba Sinda się wysunęła. A na front przesunęła się Gamessa. Gamessa z Sindą tną się strasznie. Teraz znowu na prowadzenie wychodzi Sinda, na drugiej pozycji galopuje Gamessa, na trzecim miejscu plasuje się Fendt, na czwartej pozycji Makat, na piątym miejscu Drzewina, mocno dość trzymana i ucieka, ucieka rywalom Sinda, to o czym wspominałem, czterdzieści cztery i pół kilograma, stara się wykorzystać ulgę wagi. Sinda utrzymuje prowadzenie, na drugiej pozycji blisko Gamessa. Sinda, Gamessa. Sinda, Gamessa, blisko jest Autaj, także Fendt w czołówce, no ale stawka dość mocno zgrupowana. Wciąż na czele Sinda. Sinda dyktuje warunki gonitwy, ucieka rywalom, na drugiej pozycji galopuje Fendt. Na ostatnim miejscu faworyt publiczności Herkules. Ucieka, ucieka Sinda, ucieka Sinda, stawka coraz bardziej rozrzucona. Sinda ma sporą przewagę nad rywalami. Sinda dużym kołem przesuwa się Autaj, ale przy wewnętrznej wciąż Sinda i na prostą wyprowadzi Sinda, koło Sindy Fendt. Sinda, Fendt, ale polem już zaatakował Autaj. Sinda chyba słabnie, Fendt, Fendt, Autaj, Fendt, Autaj. Fendt, Autaj i Gamessa. Fendt, Fendt, Autaj i Gamessa. Przy wewnętrznej bandzie jeszcze Makat. Makat chyba pierwszy jest nieznacznie przed Fendem. Makat, Fendt, Makat i Fendt, Makat i Fendt. Autaj już osłabł. A od pola Herkules finiszuje. Przy wewnętrznej utrzymuje się Makat. Makat, Makat, ale tutaj chyba pierwszy jest Herkules. Herkules, tak, od pola Herkules. Herkules utrzymuje prowadzenie. Herkules czy do, zdoła do celownika dotrzeć? Herkules, tam już walka o drugie miejsce. Herkules, Fendt i w celowniku pierwszy Herkules, drugi Fendt, na trzecim miejscu Gamessa, na czwartej pozycji Sinda, Makat, Alaster, e, Autaj i ostatnia Drzewina.